Dzień dobry, kochani. Witajcie na porannym spotkaniu z Jezusem. Prosimy dziś o mądrość z wysoka, taką, która porządkuje nasze myśli, pragnienia i decyzje. Niech Duch Święty rozświetli początek tego dnia. Daj mi, Panie, mądrość z wysoka. Duchu Święty, prowadź mnie dziś. Gdzie Ty, Jezu, jesteś, pokój w sercu mam. Twoje słowo drogą jest nadzieją dnia. Uczysz kochać, ufać w każdej chwili. Daj mi, Panie, mądrość z wysoka. Daj mi, Panie, mądrość z wysoka. Duchu Święty, prowadź mnie dziś. Duchu Święty, prowadź mnie dziś. Mądrość niebieska nie jest informacją, lecz obecnością. Uczy nas najpierw szukać Pana, potem poznawać Jego serce, a wreszcie miłować i dopiero wtedy porządkować resztę. Bez tego porządku łatwo pomylić pilne z ważnym. Mądrość z wysoka prowadzi do pokoju, czystości serca, łagodności i ufności. Prośmy, by każde dzisiejsze tak i nie wypływało z miłości, a nie z lęku. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Kochani, módlmy się. Panie Jezu, dziękuję Ci za dar nowego dnia. Naucz mnie szukać Ciebie w pierwszej myśli, w pierwszym słowie i w pierwszym geście miłości. Uporządkuj moje serce, by kochało to, co Ty kochasz, a odrzucało to, co oddala od Ciebie. Duchu Święty, wzmocnij mnie łaską, abym dobrze czynił małe rzeczy i wiernie dźwigał to, co mi powierzasz. Amen.
Gdy stajemy przed wyborem i nie wiemy, jak iść, Duchu mądrości, prowadź nas. Gdy trzeba kochać, przebaczyć, cierpliwie trwać, Duchu mądrości, prowadź nas. W Chrystusie mam pokój, w Duchu Świętym mam światło. Dziś wybieram miłość i porządek serca. Niech Pan obdarzy Cię mądrością, która porządkuje sprawy, odwagą, która służy dobru i pokojem, który strzeże serca i myśli w Chrystusie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poranku stań się łagodnym znakiem, że mądrość z góry prostuje szlaki. Niech serce kocha, niech myśl się zgadza, a każdy krok w pokoju zapada. Panie, daj mi mądrość z wysoka i porządek serca. Moi drodzy, mam jeszcze dla Was oczywiście piękną piosenkę. Posłuchajcie i niech ten dzień przyniesie Wam wspaniałe rzeczy. Do usłyszenia, moi drodzy.
Boże mój, Tyś moją ciszą, Tyś wodą w suchej pustyni. W sercu mym płomień się tli. Moje serce pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, Boże. Moje serce pragnie Ciebie. Światłość dnia i noc bez końca. Tyś moim cieniem, moim domem. W Tobie odpoczywam, Panie. Moje serce pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, Boże. Moje serce pragnie Ciebie. W ciszy wołam, w głębi duszy, niech Twój pokój we mnie zagości. Tyś mą drogą, prawdą, życiem. Moje serce pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, pragnie Ciebie, Boże. Moje serce pragnie Ciebie.